Już mamy 15. Już koniec prawie chodzenia. Już się trochę narobiło kilometrów. Jeszcze tata, kurde, w zeszłym roku jesienią trafił dwunastaka prawie 3 kilo starego. I niby schodził, a jednak jeszcze petarda leży, no petarda. Stary rzucił. Bardzo stary. Bardzo stary. Połamany po walkach jakiś. I to będzie od byka, który jest myłkusem. Był. Mamy od niego jedną tykę. Właśnie tą prawą. Najprawdopodobniej to będzie on. Tak wygląda bynajmniej. No, mamy dwie tyki prawe i jedną lewą. I to jest para myłkusa i to chyba on, ale jaki on ciężki jest. Teraz waży z 2,5 kilo. A nie ma tutaj. A jaki zielony. To jest czternastak. Tutaj go drzewem przyciągnęli jest. Drzewo tutaj ciągnęli. Tam. Ale będzie do odnowienia. Taka tyka nie może się zmarnować. Kapitalna tyka. Tu piękna korona. Tutaj tylko chyba mu obgryźli. Chyba dziki albo coś złamał. Ale to będzie chyba od tego byka, no. Tak wygląda bynajmniej. Trzeba go ładnie, kurde, czyścić. Tu złamany. Tak go tu postawimy. Nie widać go. No jeszcze takie stare leżą. Może jeszcze się coś tu trafi. Zobaczymy.